Loki? Czuję się kupiony. Ho, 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 ho. No. Kupili mnie. Kupili mnie. Całkowicie. Jeszcze te sanki? Nie no, to jest złoto. Jakiś geniusz tutaj zaprojektował wszystko chyba. I'll be right back. Warto było. <laughs> Tak sobie będę mówił przynajmniej. <laughs> Ajajaj. Wszystko trzeba używać teraz. No to graffiti to nie wiem w sumie. No ten renifer taki. I sobie będzie w zapleczu. <laughs> Aha, jeszcze się tą skórkę dostało taką. <laughs> Skórka hańby, kurde. Ładna jest. Spoko nawet. O, jeszcze jakieś skrzynki trzeba otworzyć. Może coś, nie coś. O, niech już będzie. Zawsze coś nowego, nie? O. <laughs> Okej, bro. I ostatnia, coś ciekawego. O, dobra. Fajnie, że chociaż jakieś nowości. Nawet fajny ten skin. Dobra, a co tu trzeba zrobić w ogóle? Graj, zdobywaj świąteczne ciasteczka, odblokuj świąteczne nagrody. Co ty gadasz? Aha, tu są plus poziomy do karnetu. Tu są jakieś elementy kosmetyczne. A tutaj skrzynki. O. Uuu, legendarna nawet. Nie no, to chłopie, trzeba to zrobić. Rozdawaj ciastka, aby zdobywać nagrody. Okej. To rozumiem, że ciastka się dostaje za to. Kurczę, tych rozrób nie lubiłem nigdy za bardzo. Ale psoty i magia są spoko. To mogę zagrać.
Łotrzyca cię przeklęła, rycerzu Genji.
Kurde, myślałem, że będą jakieś nowe mapy świąteczne.
Złamać klątwę, musisz odnaleźć
Okej, bro. Nie byłem w to nigdy za dobry. <laughs> Dobra, Jezu, tu trzeba pilnować, czy nic nie jest nowego.
Tam jest! Zostało jeszcze 4 łotrów.
<laughs> Nice try. O, tam zawsze lubią sobie udawać tego. Ten samochodzik jeżdżący. Dobra, ale nie tym razem. No nikogo tu nie ma. Chłopie.
Jak przebiegle!
O! Jezus. <laughs> Przede mną przebiegła i nie zauważyłem.
Wygrana! Wynik!
No, fatalny w to jestem.
1-0.
Hejka!
Krzak w budynku. To niezłe, że my tego nie widzieliśmy.
Może się ukrywać gdziekolwiek.
Kurde, trzeba się schować. No ja lubiłem tam tym kamieniem zawsze być. Dawaj mi kamień, dawaj mi kamień. O, cholipka.
Zostało tylko 10 sekund na znalezienie dobrego miejsca. 3, 2, 1. Niech rozpoczną się poszukiwania.
Kurde, jeszcze zdążę? Ja pierdolę, drzwi teraz. Książka, no nie wierzę.
Złapaliśmy jednego z jej łotrów.
Co to miało być?
Zostało jeszcze 4 łotrów.
Tu jest jeden z nich.
Dlaczego nie dostałem tego kamienia śmiesznego? Jak ona się tu schowała? Przecież tu wejść nie można normalnie. Już ona ten Genji tam czeka. Aha, dobra, też dobre.
Złapaliśmy jednego z jej łotrów. Zostało jeszcze 3 łotrów.
Nice.
Patrz, nie dotykaj.
Zostało tylko 10 sekund. Czy wam się uda? 5, 4, 3, 2, 1.
O! O, ale było blisko. O!
Zwycięstwo!
Zapomniałem, że w ogóle można się wspinać w tej grze.
Najlepsze zagranie!
Dobra, ile się dostaje tych śnieżek? Dwie? No chyba ich coś teraz boli, nie? O, tu ile trzeba tu zagrać? Aha, za to się dostaje <laughs> ciastka. Myślałem, że za grę. Chociaż nie, za grę też dostałem dwa. Nie rozumiem. 6, 7. Wygrane liczą się jako 6 albo 7. No nie. <laughs> Dość. Kto to wymyślił? Przesada trochę, ale dobra. Kończ mecze Psoty i Magia. W śnieżkowej ofensywie. O cholipka. Smoczym mieczem. O kurde, a trudne są te zadania. Kurczę, myślałem, żeby rankedę pograć. Ostatnio nie grałem. <laughs> Nic nie grałem wtedy. Dosłownie. Albo na stadionie. Tego wypróbować. Ujanga. Też nie głupie. Dobra, dajmy jeszcze. A co tu trzeba zrobić? Udział w... Dobra, nie umiem w to, ale... Wytrzymać 300 sekund jako łowczyca. 3 w polowaniu na Yeti, okej. 8 meczy w psotach, okej. 3 w śnieżkowej ofensywie. Tu teraz jestem w śnieżkowej ofensywie, dobra. Coś jest w tej... Nie, nie ma nic, dobra, dobra. Mroźna eliminacja jeszcze trzeba zrobić. No dobra. Polowanie na Yeti. Ciekawe, czy ktoś to w ogóle gra, nie?
Co to za zabawy? To nie ćwiczenia, to wojna!
Jezus, co on mówi? Jak się w to gra?
5, 4, 3, 2, 1.
Tutaj! Wróg!
Trzymaj się, nie puszczaj się. To nie fair.
Aha, trzeba przeładować.
Jak się masz? Ale będzie. Się na to.
<laughs> No to ładnie. Ej, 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 ej.
Prawie.
Aj go. Strasznie dziwny hitbox ma ta śnieżka.
Z każdego błędu można wyciągnąć lekcję.
5, 4, 3, 2, 1.
Ej, no wyłaź.
Co ona tak leci po skosie jeszcze?
Ale będzie.
Jak to w takim razie...
Jak was dorwę.
Nara.
<laughs> Przyłóż sobie coś. Bójcie się na serię śnieżek.
Teraz wszystko zależy od ciebie.
What? Co jest?
Misja niewykonana.
Dobra, strasznie głupie latają te śnieżki.
Uwaga, żołnierze! Przygotujcie się do starcia z wrogiem. 5, 4, 3, 2, 1.
Znaleźć trochę dobrego śniegu. Tutaj, wróg! To nie fair. Ściana między nami!
Nara.
Nie, mam nadzieję, że nie jestem na siebie zła.
Dobra. To trzeba właśnie z zaskoczenia tak wejść w kogoś.
Kończył. Ostrożnie! Dorwę cię.
Zostało 3 wrogów.
<laughs> Coś ci nie pykło. Jak was dorwę.
Hitbox tej śnieżki jest naprawdę mega śmieszny. No i to nie trafiło, a tamte trafiły. Okej, bro.
Ale będzie.
To jest wróg?
Zostało...
Tak, to był wróg.
Twój zapał.
Ej, czy wszystkich zabiłem? Ja jak na razie?
Teraz wszystko zależy od ciebie, żołnierzu. Został tylko
Jezus!
Naprawdę daję czadu.
Ustrzel go, żołnierzu.
お前はもう死んでいる。何？
Jo! <laughs>
Ze mną się nie zadziera.
Solo wygrana! What the fuck, co to było?
Czas na kolejny eksperyment. Gdzie oni są?
<laughs> Ale się zestresowałem teraz.
5, 4, 3, 2, 1.
Już nigdy tego nie powtórzę, nie? Już nigdy mi tak dobrze nie pójdzie. O, no, to ty mówiłem. <gasps>
Jakość.
Zostało trzech wrogów.
Co jest?
Zostało dwóch wrogów.
Mam nadzieję, że nie jestem na siebie zła.
Ojej.
Muszę znaleźć.
<laughs> Ale to jest... Przecież oni stoją obok siebie i nie trafiają. Łe, ja zapomniałem, że Mei ma przecież te abilitki. GG.
Najlepsze zagranie meczu.
<laughs> Umrę. <laughs> Co to było? No dobrze, fajne.